Oto typowy przykład, jak urzędnikom prezydenta Brejzy zależy na bezpieczeństwie mieszkańców. Właśnie minął miesiąc i tydzień, kiedy zniszczono tę latarnię. I jakoś nikomu nie przeszkadza, że przejście dla pieszych jest nieoświetlone. Zresztą od początku nigdy nie było dobrze oświetlone, gdyż jak widać wszystkie latarnie były od niego oddalone. Ale bez tej latarni jest jeszcze gorzej. Jak widać, brakująca latarnia była jedyną, która oświetla właściwie to skrzyżowanie. Panie prezydencie Brejza, w tym miejscu jest ciemno. Czeka pan, kiedy dojdzie do jakiejś tragedii? W tym miejscu krzyżują się drogi szybko zjeżdżających ze skrzyżowania samochodów i szybko przejeżdżających rowerzystów. Po ciemku.